Ostatni podcast w dwa tysiące osiemnastym. Ale nie martwcie się, nie będzie obietnic, co to w dwa tysiące dziewiętnastym, nie będzie żmudnych i przeciągających się podsumowań dwa tysiące osiemnastego roku. Jeżeli macie ochotę posłuchać o tym, co działo się w Oplotkach, odsyłam tutaj w opisie. Ale, ale chciałam powiedzieć o tym, co zdarzyło się dużo, dużo wcześniej. Kilka tygodni temu wraz z Karoliną, która pomaga mi ogarniać technikalia podcastu, odkryłyśmy, że pierwsze odcinki, właściwie trzy pierwsze odcinki naszego podcastu wyparowały. Nie wiadomo jak, nie wiadomo kiedy. No dobra, jestem totalnym świeżakiem podcastującym, więc pewno ktoś bardziej zaawansowany znałby odpowiedź na, na to pytanie. No w każdym razie wyparowały. Ale po jakimś czasie odczytałam to jako znak. Kończy się rok. Postanowiłam, że te trzy pierwsze odcinki, które ochoczo odsłuchałam, dodam jeszcze raz. Pojawią się lada chwila. Tuż po ósmej wskoczą trzy pierwsze odcinki podcastu. Chciałam Cię zostawić z nimi. Nie dlatego, żeby powtarzać treści. Jeżeli dołączyłaś czy dołączyłeś później, pewno nie chciało Ci się scrollować do samego dołu i czytać, jak to wszystko się zaczęło. Ale ja sama jestem z siebie bardzo dumna. Myślałam, że podcast to będzie tylko udowodnienie sobie, że potrafię, że jestem w stanie pokonać kolejną barierę techniczną, po to, żeby dokumentować to, co dzieje się w naszym ekosystemie oplotki. Mam wrażenie, że z miesiąca na, pie- na miesiąc nie tylko ja, ale cała społeczność jesteśmy w coraz to nowych miejscach, że rękodzieło otwiera nam drzwi do zupełnie innych światów. Nigdy, nawet pracując jako architekt, nie, nie przypuszczałam, że tak wiele drzwi zostanie otwartych dzięki rozmowie, dzięki mówieniu prosto z serducha tego, co myślę, czuję, czym chcę się podzielić i mam dzikie wrażenie, że komuś tam z drugiej strony w jakikolwiek sposób jest w stanie pomóc. To niesamowicie wraca. Dzisiaj miało być uroczyście, bardzo optymistycznie, no ale nie da się ukryć. W moim miejscu <laughs> w sieci, akurat na Facebooku przetoczyła się jakaś gównoburza i wszystkie osoby, które miały do czynienia z hejtem internetowym, wiedzą, jak bardzo, pomimo że próbujemy sobie to racjonalizować, odcinać się od tego, wiedzą, jak to boli. Dlatego nie potrafię tryskać optymizmem i stwierdziłam, że byłabym nie fair udając. Ale za to chciałam wam powiedzieć, trochę obiecać sobie i wam, że w dwa tysiące dziewiętnastym będę kontynuowała podcast. To miał być tylko test, ale chyba zasmakowałam. Jeszcze w listopadzie i grudniu nagrałam kilka wywiadów, które miały się pojawić wcześniej, ale tak naprawdę na bieżąco działo się tyle, że zostały wyparte i ciągle było odkładane na półkę. Więc mogę Was zapowiedzieć, że w styczniu pojawi się kilka odcinków, które były nagrywa- nagrywane na takiej fali wielkiego entuzjazmu, optymizmu i pewnie nie będą one super jakościowe, ale myślę, że treści warte są przesłuchania. A dalej? Dalej zapowiada się kolejna seria fascynujących rozmów z osobami, które chcą się podzielić tym, co robią na co dzień.
Będą to osoby związane z rękodziełem, ale nie tylko. No dobra, nie chcę zdradzić za dużo, bo przecież nie miałam się na ten temat rozgadywać. Ale bardzo serdecznie chciałabym Was odesłać do tych trzech odcinków, które zniknęły. Dlaczego? Bo ten odcinek dedykuję babci. Babci, dzięki której to się wszystko zaczęło. Przypomina mi się babcia, bo dwa, trzy dni temu jeszcze siedziałam za serniczkiem, właściwie to wczoraj też, <laughs> babcinym ser- serniczkiem i świętowałam z babcią, jak to kilka lat temu wyciągnęła z szafy wszystkie swoje druty, szydełka i, i włóczki i powiedziała, dobra, czyszczę szafę. Akurat wtedy kupiła jakiś magiczny koc z cudownej wełny. Dobra, Aga, czyszczę szafę, jak chcesz, to zabieraj, jak nie, to wyrzucam. I gdyby nie to, że babcia właśnie sprzątała na święta, to pewno oplotki nigdy by się nie zaczęły. Pewno odkryłabym tą swoją zapomnianą dziecięcą pasję jakieś parę lat później i kto wie, czy byłabym w tym miejscu, w którym jestem. Pewno biegałabym po budowach i rozstawiała panów po kątach, patrząc jak na koncie puchnie, a jak mi brakuje czasu na to, żeby pobiec z dzieciakami i z mężem. Nie wiadomo, można sobie gdybać, ale mam wrażenie, że taka historia zatoczyła koło i wczoraj, kiedy rozmawiałam z babcią i świętowałyśmy te początki oplotek, miałam wrażenie, że gdyby nie ona, nie byłoby tego podcastu. Wiem, przynudzam. Kto chce słuchać takich historii? Dlatego zapraszam Was już niedługo kolejne wywiady, dużo merytoryki. Dzisiaj jeszcze poobżerajmy się, poodpoczywajmy, powmawiajmy sobie, że odpalimy tego kompa i poudawajmy, że rzeczywiście to robimy. Tymczasem ja chciałam pozdrowić kochaną Karolinę, która pomaga mi ogarniać technikalia tego podcastu. I jak najbardziej pozdrowić Edytę, którą niedawno słuchaliście, była tutaj u nas w podcaście. Edyta umieściła nasz wywiad też u siebie, więc zapraszam, jeżeli chcecie posłuchać jeszcze raz, to odsyłam do Edyty. Ale odsyłam Was też do całej listy podcastujących autorów, których sama uwielbiam słuchać. Wiem, że bardzo dużo osób robi polecajki, omawia, opowiada, czym chciałoby się podzielić. Ja myślę, że jestem takim świeżakiem, że totalnie nie czuję się na siłach, żeby opowiadać Wam, co mi się podoba, co nie podoba. Jakoś nie czuję się na pozycji osoby, która mogłaby tak faktycznie krytykować drugiego autora, ale wypiszę Wam listę bardzo fajowych podcastów, których sama namiętnie słucham. Jeżeli którykolwiek Wam się spodoba, dajcie znać. Jeżeli Wy też znacie podobne podcasty, koniecznie piszcie, dajcie znać. Jestem tutaj totalnym świeżakiem, ale mam wrażenie, że totalnie wsiąkłam. Czuję, że to takie trochę bardziej bezpieczne miejsce. Trochę bardziej kulturalne niż Facebook, Instagram i kilka innych miejsc, które posiadamy w sieci jako oplotki. Wszystkiego dobrego na dwa tysiące dziewiętnasty. Niech Wam przyniesie plany, marzenia albo odpoczynek, którego pewno tak jak wszyscy potrzebujecie. Niech będzie dobry. Niech będzie dobry dla Was, dla Waszych bliskich.
Niech będzie spełnieniem takich marzeń i takich planów, jakie sobie zakładacie. Do zobaczenia w dwa tysiące dziewiętnastym. Pozdrowienia od Oplotki.